I można się dla kogoś dać, który już się poznaje, dla za walentynkę.
A daje się walentynkę z miłości?
Tak tu miłości. Więc to, to się zakocha, to musi zrobić walentynkę. Ale czekoladki to musi to skupić, to to ulepiają czekoladki. Tak, na przykład babcia ale lubi te czekoladki alkohole.
Aha.
Skąd takie takie śpiewa?
A co to jest alkohol?
Alkohol? Alkohol to jakieś piwo, do samochodu to pija, ale się to pomieszać, bo te czekoladki mają coś wspólnego.
A. A piwo jest dla dzieci?
Nie! Tylko dla dorosłych.
A Pepsi Cola?
Też dla dorosłych. Bo Pepsi Cola może się zachorować, ale nie ja się pije, to się nie zachoruje. Nie, nie się nie zachoruje, nie to coś będzie pić. I to ma coś wspólnego, nie Piotrek pił trochę tego gazowanego, to wyzdrowieliśmy na wszystkich.